Mieszkańcy gminy Rogowo nie chcą wiatraków.
Chcemy ochronić nasze tutaj tereny rolnicze.
Wójt obawy rozumie, ale widzi też plusy.
Jest to pewnie stały dochód do budżetu gminy, dochód niemały.
Mieszkania dla seniorów.
To by się dla mnie przydało, bo ja mam za duże.
Chętnych więcej niż lokali.
Jest to standard stricte komunalny, czyli można wchodzić i mieszkać.
Antyimigranckie protesty i kontrdemonstracje w całym kraju.
Nie wpuszczać ludzi z Azji czy z Afryki i wtedy jest bezpiecznie.
W Toruniu manifestantów rozdzielała policja.
Nie zgadzamy się z mową nienawiści, z, z tym, co się dzieje właśnie teraz.
Sobota, dziewiętnastego lipca, Błażej Karczmarczyk. Dzień dobry, zapraszam Państwa na główne wydanie Zbliżeń. Mieszkańcy Rogowa protestują przeciwko budowie wiatraków na terenie gminy, a także w sąsiedniej Gąsawie ma ich powstać dwanaście. Mieszkańcy powołali komitet protestacyjny. Wójt Rogowa podkreśla, że dopiero rozpoczęto procedurę uchwalania planu zagospodarowania przestrzennego, a w sprawie farmy wiatrowej decydować będą między innymi opinie środowiskowe.
We wsi Grochowiska Księże Pola po horyzont znalazł się inwestor, który chce tu postawić farmę wiatrową. To dziewięć urządzeń plus trzy w sąsiedniej gminie Gąsawa. Wiatrakom sięgającym nawet trzysta metrów wysokości sprzeciwiają się mieszkańcy.
Rozpiętość tej turbiny, długość tego wiosła <laughs> ma wynosić do stu dwudziestu pięciu metrów. Nie wiem, czy ktoś sobie w ogóle zdaje sprawę. I ona ma stać na granicy Grochowisk i Złotnik.
Powołano komitet protestacyjny. Pod petycją podpisało się dziewięćdziesiąt sześć osób. Żądają wprowadzenia do miejscowego planu zakazu budowy farm wiatrowych i fotowoltaicznych. Dodają, że do wsi dociera hałas z trasy S pięć. Nie chcą dodatkowego szumu generowanego przez wiatraki.
Chcemy ochronić nasze tutaj tereny rolnicze, dlatego że mamy drugą i trzecią klasę ziemi. No i też oczywiście chodzi o ochronę środowiska choćby nawet, tak, bo mamy tutaj bardzo dużo gatunków różnego rodzaju ptactwa. No ale te, też nie, nie tylko, to są takie też pod ochroną i tak dalej. No poza tym te nasze tereny tutaj są terenami przyrodniczymi, mieszkaniowymi.
Mieszkańcy uważają, że ich głos jest ignorowany. Wójt gminy zaprzecza i podkreśla, że zanim rozpoczęto procedurę opracowywania miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, zorganizowano między innymi serię spotkań w sołectwach z inwestorem. Wójt rozumie obawy, ale dodaje, że ważny jest tu także czynnik finansowy.
Jest to pewnie stały dochód do budżetu gminy, dochód niemały, bo szacowany w tym przypadku gdzieś około dwóch milionów złotych. Są to pieniądze, które oczywiście można przeznaczyć na, na rozwój, przy dofinansowaniach zewnętrznych pomnożyć te pieniądze i, I robić wiele dobrych rzeczy w miejscowościach naszej gminy.
Energia z wiatru będzie jednym z kluczowych filarów polskiej transformacji energetycznej, podkreślają specjaliści. Farmy wiatrowe widać między innymi w sąsiedniej gminie Żnin. Takie inwestycje muszą jednak powstawać przy akceptacji lokalnej społeczności.
Wiatrak w odległości siedmiuset metrów, a nawet pięciuset metrów tam, gdzie chce tego lokalna społeczność, nie jest szkodliwy dla, dla zdrowia, a jest pożyteczny dla miksu energetycznego tak Polski, jak bezpieczeństwa energetycznego społeczności lokalnej.
Rada Gminy Rogowo dopiero rozpoczęła procedurę uchwalania planu zagospodarowania przestrzennego. Będzie trwała rok. Mają zostać przeprowadzone konsultacje społeczne. Ważna będzie też opinia Wojewódzkiej Dyrekcji Ochrony Środowiska.
Ponad czterdzieści mieszkań czeka na seniorów w Chełmnie. To kawalerki z własnym ekologicznym ogrzewaniem, łazienką i kuchnią. Zainteresowanie przerosło oczekiwania inwestora. Było ponad sto sześćdziesięcioro chętnych. Lokale powstały dzięki powołanej przez samorząd chełmińskiej społecznej inicjatywie mieszkaniowej.
To nowy budynek przy ulicy Rycerskiej trzydzieści siedem w Chełmnie. Powstał z myślą o seniorach, którzy chcą przeprowadzić się do mniejszych lokali. Zainteresowanie było duże, wnioski o przeprowadzkę złożyło ponad sto sześćdziesiąt osób, a dostępnych lokali jest jedynie czterdzieści cztery. Nie wszystkim chętnym udało się więc otrzymać nowe mieszkanie. Na wynajęcie takiego lokalu liczyła także pani Barbara.
Po jednym e, pokoju kuchenka, ja mówię, to by się dla mnie przydało, bo ja mam za duże, a ja już jestem przecież wiekowa.
Seniorzy w Chełmnie tworzą największą grupę osób oczekujących na mieszkania. To był główny powód stworzenia miejsca specjalnie dla nich. Mieszkania mają metraż kawalerki od dwudziestu pięciu do trzydziestu pięciu metrów kwadratowych. Znajdują się w nich osobna kuchnia, łazienka i salon. Pomieszczenia na parterze są przystosowane dla osób z niepełnosprawnościami.
Powinno być więcej dla seniorów, mi się wydaje, nie? Bo nie każdego stać na w bloku czy jak, nie?
Pierwsi mieszkańcy wprowadzą się do lokali komunalnych już w sierpniu. Będą je wynajmować. Koszt inwestycji wyniósł trzynaście milionów złotych. Całość miasto pokryło z dofinansowań unijnych.
Mieszkania posiadają podstawowe wyposażenie, czyli jest tutaj kuchenka gazowa, jest tutaj zlewozmywak, jest tak zwany biały montaż w łazience, więc można wchodzić i te podstawowe rzeczy są, znajdują się do wykorzystania, nie wymaga to remontu. Nie jest to standard deweloperski, jest to właśnie standard e, stricte komunalny, czyli można wchodzić i mieszkać.
W mieście potrzebne są kolejne inwestycje.
Jest więcej mieszkań potrzebne, młodzi tylko wynajmują za drogie pieniądze.
Nowe mieszkania będą między innymi przy ulicy Biskupiej. Powstanie tam ponad trzydzieści nowych lokali, do których już za dwa lata będą mogli wprowadzać się nowi lokatorzy.
W całym kraju odbyły się organizowane przez Konfederację pikiety Stop Imigracji. W Toruniu na czele protestu stanął Sławomir Mentzen. Protest środowisk prawicowych na toruńskim rynku spotkał się z kontrmanifestacją. Interweniowała policja.
Na rynku staromiejskim w Toruniu zebrało się kilkaset osób. To środowiska prawicowe, których przedstawiciele wznosili hasła antyimigranckie. Główne hasło pikiet to Stop imigracji.
Centra deportacji zamiast centrów integracji. Szanowni Państwo, mamy piękny ośrodek w Gostyninie dla przestępców.
Podobne manifestacje odbyły się w ponad osiemdziesięciu miastach w kraju.
Polska jeszcze, jeszcze jest jednym z najbezpieczniejszych miejsc w całej Europie. Mamy trzy razy mniej przestępstw niż na Zachodzie. To oni od nas powinni się uczyć, co robić, żeby mieć bezpieczeństwo na ulicach. A recepta jest prosta. Nie wpuszczać ludzi z Azji czy z Afryki i wtedy jest bezpiecznie. Dochodzi do coraz większej liczby przestępstw, morderstw oraz gwałtów. Wszyscy wiemy, co niedawno wydarzyło się w Toruniu, ale te przypadki są w całej Polsce.
W kilkunastu miastach odbyły się także kontrmanifestacje, także w Toruniu. Porządku musiała pilnować policja.
Panie Mentzen, fajnie pan politykę uprawia, słowem nienawiści, ładnie to tak. I pan kandydował na prezydenta. Całe szczęście, że pan się nie dostał.
Nie zgadzamy się z, z, z mową nienawiści, z, z tym, co się dzieje właśnie teraz, przed nami.
Ja jestem tutaj też właśnie w koszulce błogosławionego Jerzego Popiełuszki, który zawsze był za godnością i szacunkiem do każdego człowieka. I ja też tak uważam, że jako uczeń Chrystusa jestem powołana do tego, żeby szanować, przynajmniej jak już nie potrafimy kochać, to chociaż szanować godność każdego człowieka.
Protestowano także w Bydgoszczy, Grudziądzu i Włocławku. Bartosz Stelmasik, T V P trzy Bydgoszcz.
Oglądają Państwo główne wydanie zbliżeń. Zobaczmy, co jeszcze przed nami.
Specjaliści alarmują, coraz więcej dzieci uzależnionych od komputera. Wakacyjne kiszenie ogórków w Rozgartach według przepisów Koła Gospodarzy Wiejskich.
Niebezpiecznie na drogach regionu. Na A jeden z powodu kolizji kierowcy musieli liczyć się z utrudnieniami w Lubieniu Kujawskim i Grabówku. W Bysławiu na drodze wojewódzkiej numer dwieście czterdzieści samochód osobowy wpadł do rowu. Pojazdem podróżowało sześć osób.
Tucholscy policjanci ustalili, że kierujący pojazdem Renault, dwudziestoczteroletni obywatel Kolumbii, poruszał się z pięcioma pasażerami. Zjechał na przeciwległy pas ruchu do przydrożnego rowu, następnie samochód dachował. Pasażerowie zostali przetransportowani do szpitali, kierujący był trzeźwy.
W Bydgoszczy zdarzyły się trzy samochody i motorower. Do kolizji doszło na skrzyżowaniu przy ulicach Szubińskiej i Broniewskiego. Ze wstępnych ustaleń policji wynika, że jeden z kierowców nie zachował odstępu podczas dojeżdżania do sygnalizacji świetlnej i wjechał w kierującego motorowerem. Kierujący jednośladem przekoziołkował przez stojące przed nim auto. Odmówił transportu do szpitala. Do wypadku doszło też w miejscowości Rywałd. Zderzyły się dwa samochody osobowe. Pojazdami podróżowało sześć osób. Pięć z nich trafiło do szpitala, wśród nich dziecko. Na miejscu pracowali strażacy z powiatów wąbrzeskiego i grudziądzkiego, w tym kilka zastępów Ochotniczej Straży Pożarnej. Zmiany w centrum Torunia. W związku z pracami remontowymi w pobliżu Placu Rapackiego kierowcy muszą liczyć się z utrudnieniami. Inaczej jeżdżą także autobusy i tramwaje. Tak będzie do końca wakacji.
Wakacje to w wielu miastach czas na prace modernizacyjne. W Toruniu centrum przesiadkowe na Placu Rapackiego otwarte jeszcze za czasów poprzedniego prezydenta miasta po niespełna pięciu latach przechodzi remont. Kłopot mają głównie pasażerowie.
Wielkie utrudnienie jest, bo trzeba się przesiadać z jednego autobusu na drugi i to nie wiadomo, czy będzie jakieś połączenie.
Kurs taksówką z powodu utrudnień jest droższy.
Mi to nie przeszkadza, ale pasażerom chyba przeszkadza, bo płacą za to, za objazdy.
Naprawę górnej płyty torowiska zalecił Miejski Zakład Komunikacji w Toruniu. Remont był konieczny. Pierwsze uszkodzenia płyty pojawiły się już po dwóch latach od eksploatacji.
Naprawa była bezwzględna, bo kończy się gwarancja i te prace gwarancyjne, naprawcze płyty, która popękała, no, muszą być wykonane w tym roku, ponieważ w marcu przyszłego roku kończy się gwarancja. Specjalnie czekaliśmy do końca gwarancji, żeby wszystko popękało, to co <laughs> może popękać, żeby wyszło wszystko na jaw i, i dlatego te, te prace zaplanowane zostały teraz.
Według M Z K uszkodzenia płyty górnej na Placu Rapackiego wynikały głównie ze zbyt szybkiego otwarcia ruchu dla samochodów i tramwajów.
Jeżeli ciężkie samochody, a wiemy jaki ruch jedzie ulicą Jana Pawła, no to po prostu po tygodniu, z tego co wiem, wówczas puszczono pojazdy, a przynajmniej dwa tygodnie powinny poczekać.
Na powrót do dobrze znanego rozkładu jazdy pasażerowie będą musieli jeszcze poczekać. Zakres robót w centrum przesiadkowym obejmuje wymianę górnej płyty na całym węźle na Placu Rapackiego oraz w części ulicy Wały Generała Sikorskiego. Ponadto wykonawca odtworzy po remoncie sterowanie zwrotnicami czy sygnalizacją świetlną oraz odbuduje odwodnienie. Prace remontowe potrwają do końca sierpnia.
Siecioholizm coraz częściej dotyka młodych ludzi. Polega na kompulsywnym i nadmiernym korzystaniu z internetu mimo negatywnych konsekwencji, a to prowadzi do izolacji społecznej, wahań nastroju i utraty kontroli nad czasem spędzanym w sieci. Bez leczenia młody człowiek nie jest w stanie wyjść z tego uzależnienia.
Wakacje powinny wyglądać tak. Beztroska zabawa na powietrzu, piękna pogoda i moc przygód. Brzmi idealnie i zapewne dla wielu takie jest właśnie lato. Ale czas wolny może okazać się dla młodych ludzi pułapką. Internet gwarantuje łatwy dostęp do różnorodnych rozrywek, w których, jak wskazują dane, coraz więcej osób się zatraca.
W świecie wirtualnym jest jakby dużo rzeczy do robienia, jest na pewno więcej takich możliwości jak w, tutaj jakby u nas w prawdziwym świecie. No jest na pewno no więcej zabawy.
Nastolatkowie spędzają w internecie średnio pięć godzin i trzydzieści sześć minut dziennie. To, co dorośli powinni monitorować, to nie tylko oglądane przez młodych treści, ale również czas, który ich dzieci spędzają online. Ten chłopiec trafił na terapię, był agresywny, nie panował nad emocjami.
Na terapii dużo rozmawiamy. Dużo jest takich, że jesteśmy w trójkę. Dużo jest takich tematów, które mi pomaga naprawdę dużo zrozumieć to, dlaczego to dziecko, dlaczego mój syn siedzi w tym, dlaczego to go interesuje.
Konsekwencja i nieprzekraczanie granic, wsparcie i bliskość to recepta na wychodzenie z siecioholizmu, które jest uzależnieniem behawioralnym.
Czas wakacji powinien być przez wszystkich wykorzystany na to, bez względu na pogodę, aby dzieci odciągać do aktywności, które ich angażują na wielu płaszczyznach, nie tylko poznawczo, ale też fizycznie, społecznie, emocjonalnie.
To właśnie po wakacjach specjaliści notują największą ilość tego typu zgłoszeń problemów u dzieci. Monika Kamińska, T V P trzy Bydgoszcz.
Jest jednym z najgroźniejszych nowotworów złośliwych. Zachorowalność na czerniaka w ostatnich trzydziestu latach wzrosła trzykrotnie. Spada jednak umieralność, bo do walki z czerniakiem wkroczyła immunoterapia. Jej zastosowanie przyniosło wręcz spektakularne efekty w leczeniu tego nowotworu.
Zaczęło się niepozornie. Iwona z Konieczna zaczęła mieć problem z paznokciem. Rozdwajał się i ropiał.
Jeździłam po dermatologach różnych. Było na początku maście różne stosowane, kremy. No nic to nie dawało, więc poszłam do chirurga. Chirurg tylko mi ściągał ten paznokieć.
Płynęły kolejne miesiące bez właściwej diagnozy. W końcu jeden z lekarzy skierował pacjentkę do onkologa, podejrzewając czerniaka.
Nowotwór może objawiać się na kilka sposobów. Najczęściej jednak powodem do niepokoju jest zmieniające się znamie na skórze.
Powinno niepokoić po pierwsze powiększenie tego znamienia, po drugie je, zmiana jego zabarwienia. Jeżeli ono się staje się coraz bardziej ciemniejsze, ale uwaga, czasami rzadko zdarza się również odbarwienia znamienia.
Badaniem profilaktycznym wykrywającym czerniaka na wczesnym etapie rozwoju jest badanie dermatoskopem. Powinno się robić je raz w roku.
Są osoby z bardzo dużą liczbą znamień w skórze. One muszą być poddawane regularnej kontroli.
Iwona Skonieczna po operacji częściowej amputacji palca przeszła immunoterapię. To metoda leczenia, która polega na stymulowaniu układu odpornościowego pacjenta do walki z komórkami nowotworowymi. W przypadku czerniaka terapia daje bardzo dobre efekty, tym bardziej, że chemioterapia w przypadku tego rodzaju nowotworu okazuje się nieskuteczna.
Jeszcze kilka, kilkanaście lat temu chory, który miał przerzuty czerniaka, jego szanse na przeżycie pięciu lat oscylowały około pięciu procent. Dzisiaj dzięki leczeniu nowoczesnemu, no często bardzo drogiemu leczeniu, te szanse oscylują wokół czterdziestu, czterdziestu pięciu i więcej procent.
Immunoterapia wciąż się rozwija. W przypadku tej pacjentki choroba całkowicie się cofnęła.
Ja w tej chwili się bardzo dobrze czuję i na przyszłość też liczę, że będzie tak dobrze.
Liczba zachorowań na czerniaka w Polsce gwałtownie rośnie. To obecnie około trzech tysięcy zachorowań rocznie. Powodem jest między innymi nadmierne eksponowanie skóry na promieniowanie słoneczne. Częste oparzenia słoneczne znacznie zwiększają ryzyko zachorowania. Krystyna Rymaszewska, T V P trzy Bydgoszcz.
Udowadniają, że warto spełniać marzenia. Bydgoskie rodziny z dziećmi z zespołem Downa organizują wyprawę w Tatry. Chcą pokazać, że przełamywanie stereotypów to kolejny szczyt do zdobycia, a z pomocą innych można przenosić góry. W drogę wyruszą za miesiąc.
Doliną Kościeliską proponuję dojść do samego schroniska, do schroniska Ornak.
Tygodnie przygotowań, obmyślanie trasy i gromadzenie niezbędnego bagażu. Siedem rodzin połączyło jedno wyzwanie – wyprawa w Tatry w szczytnym celu.
Zabieramy i nasze dzieci z niepełnosprawnościami, i ich zdrowe rodzeństwo, ponieważ chcemy, żeby to był czas dla wszystkich.
To projekt przygotowany przez rodziców dzieci z zespołem Downa. Celem jest integracja i pokonywanie barier.
Każde dziecko ma jakieś tam swoje, o, nie wiem, nadwrażliwości y, słuchowe, różne rzeczy. I myślę, że na każdym kroku może się to zdarzyć, że będą pokonywały swoje jakieś własne właśnie bariery.
Wszyscy się tutaj znamy i też jest takie bardzo fajne wsparcie, a też będzie to, myślę, fajna integracja i dla nas rodziców, i dla naszych dzieci.
W drodze powrotnej proponuję zahaczyć o wąwóz Kraków.
Rodzice mogą liczyć na pomoc między innymi Fundacji Szerpowie Nadziei. Dzieci z obniżonym napięciem mięśniowym otrzymają specjalne wózki, które pozwolą im pokonać dłuższe dystanse. Pierwsze próby mają już za sobą.
To takie jest logiczne, że, że się wydaje, że w góry z dzieckiem niepełnosprawnym, które chodzi byle jak, to nie ma w ogóle kompletnie sensu, żeby jechać. A Ania, e, miłośniczka gór, udowadnia, że jest sens, że ona wszystko zrobi, żebyśmy pojechały i żebyśmy te góry zobaczyły.
Rodzice liczą także na wsparcie ludzi dobrej woli. Zorganizowali zbiórkę w internecie. Jak sami przyznają, nawet najmniejsza pomoc pozwoli im przenosić góry, również te niewidoczne gołym okiem.
Myślę, że wszyscy, którzy jakby określili się, że pojadą, to myślę, że dla każdego jest to taka wyprawa no, życia, <laughs> taka wyprawa po prostu marzeń.
Bydgoszcz, Karolina Ratajczak.
Kosmos ostatnio stał się nieco bliższy za sprawą misji z udziałem Sławosza Uznańskiego-Wiśniewskiego. W ślady polskiego astronauty idą najmłodsi. Świat nauki odkrył dziś przed nimi pan Korek i jego szaleni naukowcy. W Młynach Rotera w Bydgoszczy na dzieci czekały eksperymenty i warsztaty.
W bydgoskich Młynach Rotera królowała w sobotę nauka. Na tarasie przy spichrzu mącznym dzieci przeprowadzały eksperymenty. W laboratorium pana Korka uczyły się, czym jest próżnia, ciśnienie atmosferyczne i czy można zbudować własną rakietę.
No fajnie się bawię, w ogóle ten eksperyment był, tak poleciała ta butelka w ogóle.
Ten jeden chłopiec małpował, a ja musiałam tak trzymać. I to poleciało.
Eksperyment był bardzo fajny, naukowy i się bardzo dużo się nauczyłem.
Wydarzenie zostało zorganizowane w ramach akcji Młyny na lato, gdzie przygotowano pokazy popularno-naukowe dla dzieci i młodzieży.
Dzisiaj mamy przyjemność gościć laboratorium pana Korka i z okazji misji, ostatniej niedawnej misji Sławosza Uznańskiego-Wiśniewskiego przeprowadzane są pokazy i eksperymenty fizyczno-astronomiczno-kosmiczne.
Głównym takim celem naszych dzisiejszych eksperymentów jest pokazanie, że nauka może być fajna, fascynująca, szczególnie te nauki przyrodnicze, które, które bazują na eksperymencie, mogą zostać wykonane nawet bez jakichś większych nakładów finansowych i troszeczkę wierzymy w to, że gdzieś tutaj na tarasie Młynów Rotera grasuje jakaś przyszła polska noblistka, przyszły polski kosmonauta.
Taka nauka przez zabawę może zainspirować dzieci do poznawania fizyki, chemii i inżynierii.
Receptur na kiszenie ogórków jest wiele i zapewne każda gospodyni ma swoje tajemnice. Koło Gospodarzy Wiejskich z Rozgard też ma swój przepis. Zorganizowano tam wakacyjne kiszenie ogórków. Monika Kamińska sprawdzała, czy to oznacza, że to właśnie panowie są specjalistami od tworzenia tego przysmaku.
Dziś w Rozgartach zgromadzili się wszyscy ci, którzy znają się na kiszeniu ogórków i nie ma tutaj znaczenia płeć, a apetyt. Apetyt na ogórki kiszone, rzecz jasna. Ze mną jest pan sołtys. Dzień dobry, panie sołtysie. Skąd w ogóle pomysł na te spotkania?
Razem z gospodarzami w wąskim gronie kisiliśmy sobie ogórki. Stwierdziliśmy, że tą naszą tradycję przelejemy tu na szersze grono. I jak się okazuje, ma to jakiś sens, tak? W tamtym roku trzysta pięćdziesiąt kilo, w tym roku tona ogórków została tutaj już ukiszona, mogę powiedzieć ukiszona, bo widzę, że już brakuje w kuwetkach ogórków, także
Idziecie na rekord.
idziemy na rekord. Jeszcze właśnie teraz jesteśmy świeżutko, pokazujemy sędziemu, że wszyscy ukisiliśmy te ogórki. dwa tysiące sto słoików yy, czekało na wszystkich uczestników. Ilość osób jednocześnie kiszących ogórki to z tego co widzę, to z tego co sędzia mówił, to jest niecałe czterysta osób.
Czy bardziej chodzi o ten proces kiszenia, o tym, by rozmawiać o zdrowej żywności, czy bardziej jednak o integrację?
To przeczytam Państwu skład naszych ogórków, który jest tutaj właśnie oznaczony. Skład: ogórki, woda, sól, czosnek, koper i dobra zabawa. I właśnie ta dobra zabawa jest najważniejsza w tym kiszeniu ogórków. Integracja, dobra zabawa i tyle.
Jedno jest pewne, proszę Państwa, dziś w Rozgartach jest bardzo wesoło, bardzo głośno. No i ten sezon jesienno-zimowy zapowiada się tutaj bardzo smacznie, a to właśnie dzięki kiszonym ogórkom.
A w zbliżeniach zapowiada się teraz sportowo spotkanie z Maciejem Pieszczyńskim. Dzień dobry.
Dzień dobry. Przygotowania do kolejnego sezonu piłkarskiego powoli dobiegają końca. W Grudziądzu towarzysko spotkała się miejscowa Olimpia z Wdą Świecie. Mecz zakończył się wynikiem dwa do jednego dla gospodarzy.
Jest to nasze pierwsze zwycięstwo w sparingu. Jesteśmy zadowoleni. Myślę, że wiele rzeczy przepracowaliśmy. Są jeszcze jakieś małe mankamenty, nad którymi będziemy pracowali i poprawiali tą naszą grę. Cieszą dzisiaj wykreowane sytuacje przez zawodników. Szliśmy tylko dwie bramki, ale mogliśmy pokusić się przynajmniej o cztery pięć goli, no ale myślę, że fajnie, jak zostawimy trochę na ligę.
Więcej sportu w naszym wieczornym serwisie o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć.
Maciej Pieszczyński z tymi informacjami, bardzo dziękujemy.
Dziękuję.
A jaka będzie pogoda w najbliższych dniach, to pytanie do Marceliny Bociek. Dzień dobry.
Witam serdecznie. Dla tych z Państwa, którzy nie mogą doczekać się tej typowo letniej pogody ze słońcem i wysokimi temperaturami, mam chyba dobre wieści, gdyż tak właśnie wyglądać będzie niedziela. Na niebie dużo słońca, a na termometrach nawet do trzydziestu stopni Celsjusza w cieniu. Bardzo pogodna będzie również nadchodząca noc, bez opadów, a na termometrach piętnaście szesnaście stopni. I warto nacieszyć się tą piękną letnią pogodą, gdyż w poniedziałek po południu nad Polskę znowu zacznie nadciągać chłodny front atmosferyczny, wraz z nim deszcz i burze.
A więcej o prognozie pogody już za moment po głównym wydaniu zbliżeń. Zapraszam serdecznie.
No to nie pozostaje nam nic innego, jak tylko cieszyć się chociaż tą słoneczną niedzielą. Dziękuję Państwu za spotkanie. Do zobaczenia.